Kurde moli, już jestem oczywiście na wizji. Boże święty, i oczywiście. Zamiast mi po prostu powiadomienie, bo ja oczywiście zapomniałem o tym, że po prostu, jakby to powiedzieć, że nie można, że od razu jak się kliknie w OBS-ie, żeby startować nagrywanie, to wtedy dopiero się robi. A, jeszcze muszę zedytować oczywiście. Aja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 j. Trzeba tutaj odklikać sobie, żeby nazwać jakoś inaczej ten stream. Mianowicie Killzone. Okej. Oczywiście robię to na bieżąco, tak? Tak, oczywiście, po co inaczej. Aha. No i oczywiście. Dobra, to nie ma co, chyba gramy. Słuchajcie. Oczywiście OPL-a mam, bo dlaczego by nie? Ogólnie to mi, nie wiem czy... Nie pokazywałem wam, ale konsola mi się zwypła ze schodów i jedyne co przetrwało to ogólnie... Jedyne co przetrwało to no wszystko inne poza napędem, znaczy napęd działa, więc dlatego musiałem sobie wszystko zgrywać, czy tak okami. No jak widzicie, to są parę piratów, ale ja mam Killzone oryginalnego kupionego, więc sobie po prostu w niego zagramy. Tak, w ramach testu to jest ogólnie, więc nie wiem jak to przyjmie się, to może, nie wiem, może zacznę coś robić, czekajcie, bo tu mam oczywiście wszystko poustawiane, okej. Okej, wiem już co mam tutaj źle poustawiane, dobra. No.
No co kurde, Wisawi zacznij gadać. Ogólnie przeszedłem całą trylogię Killzone'ów, ale <clears throat> nie powiem, nie są to jakieś dobre gry, ale strasznie fajne, podoba mi się to uniwersum. Strasznie mi się podoba uniwersum Killzone'a. Jest to strasznie, nie wiem, strasznie mi się podoba temat kosmicznych nazioli. Jak widzicie, to jest Axolotl Cam. Jak nie sugerujcie się tym, to będzie taki Axolotl, ten, axolotle tutaj będą, bądź nie będą, znaczy, bo mam axolotle i tutaj będę stawiał kamerkę sobie ich, bądź moją gębę po prostu i będę zmieniał to w zależności od sceny. Dobra. Dobra, nie będę przewijał, bo w tym, znaczy przewinę sobie, dlatego że ogólnie w OPL-u ogólnie jest tak, że USB odpalam z pendrive'a tą grę. I w OPL-u jest tak, ogólnie jak się odpala grę z pendrive'a, to tną się filmiki z powodu tego, że jest ten, jest... Dobra, zaczniemy sobie nową kampanię. W OPL-u jest tak, czekajcie, trochę ściszę jeszcze grę. O tak. W OPL-u jest tak, że... Kurde, no nie umiem się wysłowić ogólnie, ale chodzi mi o to, że jak się podłączę, odpala grę z pendrive'a, to jest to format USB 1. USB 1 i on jest strasznie powolny i jest on bardziej powolny niż odpalanie się filmików z DVD-ka. Czy jak się odpala grę z płyty, to ona idzie szybciej niż z pendrive'a, więc dlatego nie nadążają filmiki. Znaczy można to niby z jakimiś tymi. Oczywiście easy, jak wam przez komputer. Oczywiście Templara wybierzemy, bo nie mam nikogo innego. Śniło mi się w ogóle, że jest inne uniwersum. To jest śmieszne całkiem. Dobra, napierdalają się tutaj, ale dobra, my. Dobra, dobra. Zamknij się Templar. No i co, jeszcze długie czasy ładowania były na USB-ku. Wiem tyle. No, odpaliłbym płytę, nawet mogę odpalić, ponieważ mi się urwał kawałek plastiku od napędu z PS2. To mógłbym sobie zrobić tak, że... Kurde. Statystyki sobie odpaliłem. I transmisje równoległe. A, czekaj, bo już tu gram. Okej, dobra, slusik, spoko, jednak sobie jeszcze powiększę ekran. Wyświetlanie, podgląd na tym, dobra. No i jedziemy w takim razie. O, jeszcze oczywiście, aj! On mi wyświetla cały pogląd. Co ja zrobiłem? A, okej. Aj, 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 ale opóźnienie, aj, aj, aj.
Oczywiście, kurde, muszę sobie wyłączyć to. No strzelajcie do tych Helghastów, waleńcy. Tylko oczywiście mi się tak tnie. O Boże, o Boże, o Boże. A kółkiem się zmienia broń, tak? Ogólnie gra była strasznie toporna, z czego pamiętam ta jedynka. Strasznie powolne, ciężka, w ogóle to już kolejne części były bardziej mobilne. Mobilnie się strzelało bardziej płynnie. No wiem, że nie była to najprostsza gra. Znaczy, ja ogólnie jestem cienki na gry stare na PS2, ale ta gra nie była łatwa czasami, więc dlatego moja ulubiona postać to Rico, już nie muszę wam, mogę wam zaspoilerować, że dostaje się Rico, więc... Dobra, zamknijcie się mordy. A oczywiście. Oczywiście jest tak słabo gram, że to szkoda gadać, dobra.
Hey, let's get the hell out of here. Follow me.
A, tutaj są cele misji, tak. Foxhole, dobra. Jedziemy. Nie. A, skrypty, skrypty.
We ain't done yet. More Hellgas.
Mam granaty? Nie mam granatów. Trudno. Ale to jest tak moja jedna z ulubionych, bardziej ulubionych strzelanek na PS2. Black ogólnie strasznie był trudny, nie no ja strasznie mi się nie podobało, że nie było checkpointów.
Here, take these.
O Jezu, ale udźwiękowienie to w sumie PS2-kowe klimaty, to nie powinienem być raczej.
Tank! Run for it!
O, apteczka, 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 dawajcie mi apteczkę.
Hey, let's get the hell out of here. Follow me.
Ogólnie tutaj zastosowano taki motyw, kurde, gdzie mam iść? Zastosowano tutaj taki motyw, że się częściowo regeneruje zdrowie, ale gdzie mam pójść? Run to the vehicle, work for the cover, okej. Oczywiście mi zdrowie pyka, no oczywiście, dobra, spoko.
Kurwa mać, no. I widzicie, mi się reperuje trochę to zdrowia. Można też używać apteczek. O, dobra, dobra, spoko. A, dobra, dobra, to się schować tutaj, tak? Okej. Ogólnie Helgasi mieli własne pismo i to jest śmieszne dosyć. Nie mieli własnego języka, ale mają własne pismo. Tak, żeby się odróżnić od ludzi. No i co dalej? Co ja mam zrobić? Kurde mol. Jeszcze opóźnienia mi nie pomagają w sumie. A tutaj nie dobiegnę. A, dobra. Czyli zginę. Sobie. Nie ma to jak zginąć sobie. Polecam bezprzewodowe pady do PS2. Te z Allegro może nie, bo są przekokszone trochę. Znaczy ja zamawiałem z Chin, z AliExpressu zamawiałem sobie pady do PS2 i bardzo są dobre, bardzo. Znaczy, oprócz tego, że czasami mulą, to... Dobra.
Open fire!
O Boże. Czy ja sobie właśnie uruchomię misję od nowa? Oczywiście, że tak.
Reload!
Reloading.
More of them in the distance!
No właśnie tam. O, tutaj jesteście, skubańcy. Jedyne, co się mi nie podobało w Rico, to to, że miał za mało amunicji i tyle.
Let's go! Let's go! Hey, they're attacking the right flank! Incoming flank. I'll create a way out of here. Give me some covering fire.
Incoming flank. Keep shooting! Let's get the hell out of here. Follow me. More Hellcats! Let them have it!
No co robić się coraz lepsze oczywiście. Atakuj.
IFA survivors on the right! Give them covering fire! Thanks for the cover, sir. Here, take these.
A oczywiście nie mam już granatów. A mam za to. Mało dość tych ludzi, Helghastów jest więcej, ale się jakoś bronimy. Myślę. No, wejdziemy. No zdychajcie tam.
Holy shit, we better get our asses back to the main line! Run for it! Tank! Run for it! Hold here. Catch your breath. Watch out! Hey, let's get the hell out of here. Follow me. Watch out!
O.
You made it! Thank God! Here come the rest of your unit! Give them covering fire!
Templar jest śmieszny, ponieważ on zostanie później bohaterem. No kurde, słowo, ja tak spoileruję tą grę. Aj. Slotka nie działa oczywiście. Ale jeszcze nie, nawet nie uruchomiłem, bo kamerka mi się rozładowała. Dzień dobry, Helgaście.
No kurde, konsola mi nie wytrzymuje od tego. Wolę tą broń. Nie lubię shotguna w tym. A przejdziemy sobie pierwszy poziom i chyba zakończymy streama, bo i tak to robię tylko dla testu. Tego grabera mojego. Ale chyba, nie wiem, muszę coś wykombinować, żeby był dodatkowy sygnał, bo ja gram to na ekranie komputera. Bo jaki objective dodany? A czy przypadkiem tutaj nie było też tak, że musiałem przechodzić poziom od nowa? Nie było checkpointu? Chyba były checkpointy tu. Nie było tak, że... Ej, nie trafiłem w drzwi. Ślepy jestem.
The way out is clear! Retake that bunker!
Dobra, ale gdzie mamy iść? No dawaj. Co ja mam tutaj zrobić? No i? A, okej. Luzik, arbuzik, spoko. Czyli... A, spoko. Tutaj mam iść. O nie, są checkpointy faktycznie. To było dosyć duże zagranie. Dużo, dużo zagrań takich miałem.
Quick!
IMG, jedziemy. Chyba muszę coś zmienić tutaj tego. Trochę, bo kurde to jest zwalona. Ale w sumie przeszedłem całą grę na takiej zwalonej czułości tego kontrolera. Pamiętam, że to było strasznie trudne, ale nie wiedziałem wtedy, że można zmieniać to, ale no. No co tam?
Covering fire! You keep on going, sir! We'll hold this bunker! Keep shooting!
A Helghast is hiding in here. Clear the room with a grenade.
Aj, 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 aj. Wyłaź!
Chyba zaraz będzie koniec misji, z czego pamiętam. Aj. Rzeczywiście.
They've got me pinned down.
Grenade this time.
Ale dobrze, że reagują chociaż na te granaty. W miarę. No siema. Czemu mnie nie widzisz? Dobra, oj. Bunkier. Ładunek wybuchowy gotowy. W sumie ten miał większy magazynek ta broń. A, bo nie słyszę własnych myśli, przestańcie się drzeć.
You're still alive. This building leads to the city outskirts. You'll need to cross the industries to get to HQ. Helghast have broken through, and they're already in this part of the city. Be careful. Good luck, sir.
To gdzie mam iść? A, tutaj. A, dobra. Żebym teraz nie spadł. Nienawidzę tej czułości. Zmienię sobie przed następnym streamem. Tak, będzie streamów więcej. No i dobra, Templar. 11% tego. No to 25 kill. Dobra. Ajajajajaj, dobra. Tutaj jest miasto i tutaj już zakończymy sobie. Jak wyłączę ten pogląd zasrany. Ajajaj, czekajcie. O. No i dobra.
No to zakończę ten stream. No i mam nadzieję, że się spodobało czy coś. No i siema.